No dobra. Jadymy z tym koksem.
Cześć pany i panewki, dzisiaj kolejna niedziela, kolejny vlog. Dzisiaj zabieram was w podróż do Elbląga, czyli przez województwo pomorskie do warmińsko-mazurskiego. Jedziemy tam zakosztować pysznej golonki oraz pieczonych żeberek. Także zapraszam Was do oglądania. Przy okazji dzisiejszego odcinka przetestuję sobie kamerę Insta trzysta sześćdziesiąt po to, aby te filmy były ciut ciekawsze. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, więc zapraszam do dzisiejszego odcinka. Dzisiejszy wyjazd do Elbląga to jest taka typowa próba sił. Otóż chcemy sprawdzić, jak będziemy się czuć po przejechaniu około czterystu kilometrów, bo tyle chcemy narzucić sobie dziennie na przejazd w Bieszczady. To jest sprawdzenie sprzętu i naszych możliwości, więc postanowiliśmy właśnie, że ta trasa będzie idealną. Będzie troszeczkę dróg bocznych, będzie ekspresówka, więc jak najbardziej to będzie taka trasa mieszana, a przy okazji będzie chwila, by zobaczyć Elbląg, w którym jeszcze tak naprawdę nie byłem. Delektujmy się widokami i jazdą. A teraz tak na szybkości, zanim zdążymy dojechać do Malborka, postaram się Wam powiedzieć, co mam teraz zamontowane u siebie. I tak, wariator O M, czyli seryjny wariator K G F-a, przeciwtalerz też oryginalny K G F-a, on został zakupiony na O L X-ie ze stacji demontażu właśnie skuterów i w bardzo dobrym stanie, więc on u mnie siedzi. Dodatkowo rolki dwunasto i pół gramowe oraz nowy pasek napędowy marki Mitsuboshi. Wymiary po zewnętrznej stronie paska to dziewięćset dziewiętnaście milimetrów, dwadzieścia dwa i pół milimetra szerokości i dziesięć milimetrów grubości. Co do korektora momentu obrotowego, sytuacja wygląda następująco. Korektor momentu obrotowego, który był zakupywany z, e, całym zestawem napędowym, e, K G F-a, został niestety wymieniony z tego względu, że dostał, e, bicia na jednym z talerzy.
Więc do Hondy wjechał mój stary korektor momentu obrotowego. Natomiast sprężyna centralna wjechała z nowego zestawu i tam było ewidentnie widać, że ta nowa sprężyna jest o jakieś pięć sześć centymetrów wyższa. No i wjechało też te nowe sprzęgło z poprzedniego korektora momentu obrotowego z tymi nowymi sprężynkami i nowy dzwon sprzęgła. Tak wygląda na dzień dzisiejszy napęd C V T u mnie i tak to już zostaje. No i dojechaliśmy już do Malborka, parkujemy się szybko w zatoczce przed zamkiem, szybkie trzy zdjęcia i lecimy dalej do Elbląga. Ten czas, który dzisiaj poświęcimy na jazdę, to będzie taki średni czas, który będziemy codziennie poświęcać właśnie w drodze do Bieszczad. Dlatego nie ma czasu na zwiedzanie, tylko po prostu jazda, jazda, jeszcze raz jazda.
All I know is true. This life is better when I'm with you.
I tutaj w tym momencie właśnie wlatują podziękowania dla Artura, który udostępnił mi swój wariator marki R M S wraz z kompletem różnego rodzaju rolek o różnej gramaturze oraz pasek napędowy. Naprawdę wielkie podziękowania dla tego człowieka. Testy się oczywiście odbyły, ale oczywiście nie byłbym sobą. Sierota dola, po prostu niechcąco usunąłem cały materiał z karty pamięci, więc niestety musicie mi uwierzyć na słowo, że no, ta charakterystyka tego wariatora nie przypominała charakterystyki oryginalnego wariatora O M.
This life is better when I'm with you.
No i my tu gadu gadu, a tu już tymczasem jesteśmy w Elblągu. Fajna architektura starych kamienic naprawdę robi wrażenie.
Że wam się starym prykom jeszcze chce, tak usłyszałem wczoraj. Mówię, a ja się wcale nie czuję stary. Nawet jakbym o kulach do motorka dochodził, to kurna, pojadę.
Ja bym tej drugiej kurtki nie wziął do chłopaka, gdyby nie grzechu.
Ja mówię, weź, to jest kurde, mówię, pierwszy raz jedziemy, mówię, te dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć stopni, mówię, kurczę, jak to się okaże, że będzie ci za zimno, to ci wiało.
Jak chcesz! Prawda, ale teraz już wiem, że jak jest tak. To bo tu wiesz, ona siatkowa jest, ale robi robotę.
No.
Robi robotę, jest fajnie, tak? Jak było dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, to czuć było trochę.
A, to tu masz studnię smaku.
Tak.
Ale co, na do środka czy na zewnątrz? Co? A jest tutaj akurat miejsce. No. Restauracja Studnia Smaków.
Przejechali ile? dwieście dwadzieścia kilometrów na obiad. I z powrotem.
No. Golonka pieczona w czternastodniowym tyskim.
Mówię właśnie. Zatrzymają nas chłopaki na, na motorach, nas zatrzymają i
No tak, bo to jest golonka w piwie, tak, zgadza się.
Żeberka marynowane z zio- w ziołach.
powiedzą: piłeś.
No.
Ale coś czuję, że będzie tak solidnie, bo masz czterysta plus sto dwadzieścia plus sto pięćdziesiąt.
No dobra, smacznego wam życzę.
Wzajemnie.
No i obiadek zjedzony, co nieco pozwiedzane. Rzut okiem jeszcze na stare kamienice Elbląga. Naprawdę to pięknie wygląda, jest pięknie odrestaurowane. Jeżeli będziecie w Elblągu, e, zajedźcie sobie do Studni Smaków. Naprawdę fajna restauracja, naprawdę dobre jedzenie i w rozsądnych pieniądzach. A my jedziemy teraz do C P N-u, zatankować się, spić kawę i wracamy z powrotem, bo czas nas goni. Czas dzisiaj będzie właśnie grał tą główną rolę, ile będziemy potrzebować czasu na przejechanie tych czterystu kilometrów, jadąc właśnie w Bieszczady. To jest taka symulacja, już powtórzę to po raz kolejny, więc nie ma co czekać, nie ma co zwiedzać. Teraz liczy się czas przejazdowy. Na pewno tą trasę pokonamy jeszcze raz z małżonką, tym razem już samochodem. Zatrzymamy się właśnie w Malborku, żeby zwiedzić Zamek Krzyżacki oraz przyjedziemy ponownie do Elbląga, żeby już tak szczegółowo móc sobie pozwiedzać te miasto, bo naprawdę widać tutaj potencjał do zwiedzania, więc na pewno tu jeszcze wrócimy. A teraz jeszcze tak w ramach przypomnienia, jeśli oglądasz moje filmy, a nie subskrybujesz, no to polecam zasubskrybowanie kanału.
Skrobnięcie jakiegoś komentarza, z chęcią na niego odpiszę. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało w komentarzach, a jeżeli chcecie coś prywatnie, no to w opisie jest mail kontaktowy do mnie, także zapraszam. Także pamiętajcie, jeśli nie subskrybujecie, wciśnijcie subskrypcję i dzwoneczek. A teraz wjeżdżamy na drogę ekspresową S siedem, troszeczkę podgonimy czasu. Zobaczymy, jak czas będzie przejazdu tych czterystu kilometrów. Na samym końcu będzie podsumowanie całego przejazdu. Po drodze natrafiliśmy na niegroźny na szczęście wypadek, także uważajcie na siebie, motocykliści i e, kierowcy e, samochodów. Pamiętajcie, że zbliża się teraz okres wakacyjny, każdy się spieszy, także uważajcie na siebie. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to znaczy, że obejrzałeś już cały odcinek, za co Ci bardzo serdecznie dziękuję. Dzisiaj odległość, którą pokonaliśmy, to trzysta osiemdziesiąt osiem kilometrów. Czas samej jazdy to sześć godzin jedenaście minut. Prędkość maksymalna była w granicach stu ośmiu kilometrów na godzinę według G P S-u.
Czas jazdy takiej realnej, czyli od momentu wyjścia z domu do powrotu, to dziesięć godzin, czyli pokonanie czterystu kilometrów zajmie nam na spokojnie dziesięć do jedenastu godzin z przerwami na kawę, obiad. Czy to dużo, czy mało, to już zostawiam Wam do skomentowania pod tym filmem. Ja się z Wami żegnam, dziękuję za obejrzenie filmu, zapraszam Was niebawem na kolejne odcinki. Lewa w górę, pozdrawiam, cześć.